Proces przemiany plastiku z powrotem w ropę naftową, w skrócie PTF, to jest prawda. To tak zwana piroliza. Pomimo tego, co można przeczytać w internecie, nie zostało to wymyślone przez Juliana Browna, tylko przez Egipcjan. A niektórzy twierdzą, że przez Neandertalczyków. Tak bardziej formalnie to opisał to w 1877 Aleksander Letniej. Ale 150 lat to jest dużo czasu, żeby zwiększyć efektywność tego procesu. Więc być może o to chodzi. Być może, bo Julian nie podzielił się, jak robi ropę z plastiku, tak żeby to się opłacało. I jak mam być szczery, to na jego miejscu też bym siedział cicho i obłowił się, ile da radę. Aktualnie, żeby wyprodukować 1 litr ropy, trzeba zużyć prawie 0 litrów ropy. Brzmi to dość dziwnie, jak jakieś perpetuum mobile, ale to jest spowodowane tym, że piroliza produkuje łatwopalny gaz, którym można grzać zamiast ropą. No to dlaczego ceny paliwa skoczyły do 6 zł? Po pierwsze, jakość. Paliwo, które uzyskuje się z pirolizy, to nie jest benzyna czy diesel, tylko syntetyczna, surowa naftowa ropa, która jest zanieczyszczona i wymaga skomplikowanej i drogiej rafinerii. Legalnie nie można jej używać jako paliwa do samochodu, bo nie spełnia żadnych norm jakości i emisji spalin. Po drugie i najważniejsze, pieniądze. Problemem nie jest sam proces. Wszystko dookoła niego jest problemem. Trzeba mieć stały dostęp do czystego, posortowanego plastiku. Zwykłe śmieci z kubłami po jogurcie, resztkami jedzenia i domieszką plastiku PVC, który wydziela chlor i niszczy reaktor, nie nadają się. Sortowanie i czyszczenie odpadów jest drogie. Mimo to wszystko jest mnóstwo teorii, że koncerny paliwowe chcą się go pozbyć, bo zagraża ich zyskom. Bo w sumie to tylko kwestia czasu, aż udałoby mu się to udoskonalić tak, żeby się opłacało. I wiecie co? Kto wie. Może w przyszłości wyspy śmieci staną się kopalniami ropy. No ale pewnie nie.